Witajcie, Edukacja na Maxa z tej strony, tym bardziej teraz będziemy robić maty na czas. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Dobra. Gdzie to ma mata widzieć? Ojejku, pierwsza porażka. Na dzień dobry. No zaraz. O, dobra, teraz zobaczyłem. Kurczę. Katastrofa. O, krytyka jest tutaj mocna. Ten dźwięk ewidentnie nie stymuluje mnie. Dobrze, dwa rozwiązane. Jeden błąd. O, trzeci rozwiązany, dobrze. O, w sumie nie muszę liczyć. Dobra, to chyba będzie proste. No nie mam tutaj, kurczę, nic. A tak po prostu. Dobra, to są jedynki w ogóle? Ciekawe mnie, ciekawi mnie. To chyba są jedynki. Jeśli są jedynki, to jest smutne, że to tamtych nie rozwiązałem. Wieża. Nie spodziewam się rewelacyjnego wyniku. No dobra, musiałem chwilkę pomyśleć. Okej, to jest po prostu wykorzystywanie związania. O, zacząłem się chyba rozkręcać troszkę. Aha, bo tutaj trzeba po prostu dać... O! Zrobiłem na czwarte Q. Poprawnych 10. Dobra, spróbujmy w takim razie, skoro już nauczyłem się obsługiwać. Spróbujmy jeszcze raz pospieszyć się, zobaczymy. Dobra. Dziecięcy mat na dzień dobry. No wydaje się, że to ma sens. Ojejku, fuj, fuj, fuj. Już jeden sparzyłem się, a tutaj tak będzie po prostu. No tak, mogę. Dobra, jakiś <laughs> pionek nifu zrobić. Mistrz. Znowu dziecięcy tym razem mi się trafił. Goniec obowiązkowo. No czemu? Po czemu nie po prostu nie? No tak, to jest złoty wiązany jest.
Sprytnie. Dwa złote są w sumie, więc spoko. Królu, gdzie jesteś? Mat. Srebrny? No jest. Dziękujemy. Po prostu złoty na głowę. Zbijaj mat. Okej, mam złoty, jest mat, jest impreza. No, od razu 12, od razu już mniej siebie się wstydzę, kurczę. Chociaż dalej nie jestem z wyniku zadowolony. Czemu nie tak? Po prostu złoty. 16. No, biorąc pod uwagę, że poprzedni był... O, dziękuję za reklamę. Nie podoba mi się ten statek, nie chcę tego zainstalować. Czy są tu jeszcze jakieś maty w jednym ruchu? Matrany. Dobra. Dobra, nie no. Mam jeszcze chwilkę, no to zagramy sobie jeszcze partyjkę. Aha, to są maty w jednym. To chyba rozwiązywałem. Mogę cofnąć się jeszcze bardziej. No dajmy play. A, na ślepo. O, to kiedyś może nagram nawet. No dobra, dajmy sobie dwuminutówkę. Nie wiem, jak mi to pójdzie. Dwuminutówka to już jest naprawdę duży hardcore. No. I bisie pojedziemy, i bisie, i bisie, i bisie, i bisie, i bisia. Pułapki, kurczę. To triki mi tej gra. Zabawny chciał być, kurczę. Dowcipnić. Co ty grasz, kurczę, człowieku? Jak najszybciej, jak najszybciej, nie wiem, co ci chodzi. I Kenbisia poleci? Serio? O kurczę. Naga. No. <coughs> No, Jagura na Kabisie raczej nie będzie najlepsze rozwiązanie. Dlatego trzeba się szybko przebić na Anagumę. Tak, mamy Jagura Anaguma. Xiaomi srebrny. Dziękujemy ci za współpracę. Jest, jest, jest.
Jakbyśmy to rozegrali sensownie, kurczę. No, czasu mało. Wzmocnię po prostu się i tyle. Jest i goniec, jest impreza. A może byśmy wymienili gońca, kurczę? Tutaj chcesz atakować, proszę bardzo, nie ma problemu. Gońcu, idź sobie stąd. To jest ten rzezi. A jak tak, to odejdę sobie spokojnie, przyjemnie. Przyjemniacko. No dobra, pionki pooddawałem, jest i... Dajmy podwójną na kawisie od razu. Będę się zastanawiał specjalnie. Koleś ma ultra zamkniętą, a w sumie koleś ma ultra zamkniętą pozycję. Jak wezmę, to on weźmie tak dalej, ale może niekoniecznie jeszcze. Co ty tutaj się dzieje? Tutaj, gońcu. Wzmocnimy troszkę się obsadą. O, jest i złoty, elegancko można zrzucać. A, dobra, wymienił. To pionuś poleci. Z atakiem dynamicznie. O, i chyba człowiek się chyba poddał. No dobrze, dostałem na 2 minutach 25 Q dostałem. No zobaczmy, okej. Ale tutaj jest view game, zobacz, znalazłem w końcu, więc można to przeanalizować. Tutaj pojawiają się nazwy, których wydaje się mi się, że ja nie kojarzę. Po tylu latach gry w shogi.
Yagura opening, ok. Nakabisha, ok. Taifuri. A chyba, że to jest Funi. Nie, Taifuri. Absolutnie nie wiedziałem, że ten kształt to jest Taifuri. Taifuri. Jikusen, okej. Nie wiedziałem, dokształcamy się. Yagura. Yagura Naguma. Jak? Że co? Ibiana? No, kolejna nazwa, której nie znałem. Tak, i tutaj chyba był dobry wybór, że w tym momencie dołożyłem sobie tutaj srebrnego. Aktywnie. Tutaj na pewno popełniłem błąd, bo powinienem dać chyba tutaj wieżę wzmocnienie. Tutaj na przykład gdzieś tak kombinować. A ten ruch był słaby, przez co efekt był taki, że oddałem pionka. Inna kwestia, że mój przeciwnik niekoniecznie chciał jakoś działać. I rozwinięcie gońca tutaj ewidentnie było sensowne. Co on mógł lepszego zrobić w tej pozycji? Wydaje się, że zbić złotym, nie gońcem. Tutaj chyba byłoby dużo, dużo lepiej. Oczywiście dalej groziłby dziś złoty w innym miejscu, tak? Ale tak to sam mi w sumie pomógł. Jeżeli nie zbiłby tutaj srebrnego pionka, no to zrzutka z widełkami na srebrnego wieżę gońca masakra. Ale to i tak de facto była masakra, no bo nie miał specjalnie jak podziałać. Zresztą mu się chyba czas kończył, tak? Tak, ewidentnie mu się czas też kończył, więc... A mi zostało 33 sekundy, więc w sumie wygrałem na czas, ale... Czy on z tego coś jeszcze mógłby myśleć? No mógł poświęcić gońca na bijąc srebrnego i rozbrajając mi tej kształta na gumę. Pytanie, czy to miało sens? Na ręku miał gońca i srebrnego, no i w sumie dalej nie mógł tego wyrzucić, więc nic by mu to nie dało. Może srebrnego tutaj z atakiem na wieżę i na złotego. O, no może to miałoby sens. Chociaż nie, no dodaję mu pionka. No dużo, zdecydowanie dużo błędów, ale to są dwuminutówki, też nie ma co specjalnie oczekiwać. Także nauczyłem się już jak to robić analizę, więc w kolejnych odcinkach też możemy się jej spodziewać. Dzięki serdecznie za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Do zobaczenia i usłyszenia, bo też się w sumie słyszymy. Pozdrawiam.